Siemano, Stroboleka, to kolejny odcinek z LEGO Star Wars trzy Wojna Klonów. Lecimy kolejną misję. Zasadzka teraz, ambush. A wam, jeśli odcinek się spodoba, możecie zostawić łapkę w górę i suba i lecimy z tą typiarą. W końcu ją trzeba pokonać. To se pominimy tej. Dobra. I co tu się będzie działo? Statek Imperium atakuje. O nie, zestrzelili go. Ten klon w ogóle, o Yoda. A, co to są za stwory tej? Oj. <laughs> Jedi. Ta już przygotowana. Ja cię. <laughs> Aha, już wysłali po nas tej droidy. Zajebiście po prostu. Nie no, podoba mi się taka gra. O, już lecę. Musiałem coś tego, coś musiałem wziąć. Okej. Okay. I co tu się będzie działo w takim razie? Wylądowaliśmy gdzieś na jakiejś planecie. W ogóle, kuźwa, nie wiadomo czym zarośniętej. Tu jakiś krab jest w ogóle. Co tu się dzieje? Nie mogę go zniszczyć ani nic. O cholera, dobra. Tak się mogę bawić. Nie wiem po co to zniszczyłem, ale zobaczymy. Wszędzie jakieś grudkowate tej... Trochę jak te... Te stworzonka wodne, jak to wygląda, Boże. Gdzie nas wywiało? Co my tu w ogóle robimy? To jest pytanie. Dobra, wszystko poniszczone, poproszę ciebie. A nie, bo jeszcze trzeba to zdjąć. Dobra, używaj mocy Yoda. Teraz ty. I, aha, mini zestaw dostanę. Dobra, spoko. No to biegniemy Yodą. Zobaczymy, to jest złote, nie? To, to jest złote. Tu się droidy zniszczy. Mamy minigana, więc on to poradzi sobie z tym akurat. Co tutaj mamy? Coś do budowy. Że... Co? Mm, I co, mogę sobie to zniszczyć jeszcze raz i co mi to da? Aha! Uuu, Sprytne, sprytne. Trzeba powiedzieć. A postrzelam se trochę do nich. Eee, kto ma R P G? Kto ma R P G? No, zmień mi na tamtego. Kabum! Tu zbuduj to. Dawaj, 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 szybko, nie mamy czasu, nie mamy czasu. Dobra, kabum! Tam to się zawaliło, to się otworzyło. No i o to chodziło. O kurde, kolejne te. Pu, pu, pu! Ale rozwaleni łatwo, cholera. O to chodziło. Mm, dobra, tu już nic nie ma. Co tu dalej będzie? Daj mi jodę. Aha. Tam na górę mogę się dostać. Uuu, nie wiem po co ja tutaj przyszedł, przybyłem, ale dobra. Aha, i tam bym musiał dolecieć kimś. No dobra, dobra, dobra. Co tu będzie? Już widzę, że potrzebuję miniguna. Piu, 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 piu. Aha, on już nawala, to jest cutscenka. <gasps> Mój jeden klon minigun, no nie. Aha, naprawił się. To teraz tego nie udźwignie. Się śmieją z mojego. Mm. Wow. Uh-oh. Czy on w niego tym rzuci po prostu? Wow. Wow, tej. O nie, czyli już nie ma miniguna, tylko ten. Cholera. No to mamy... A, muszę użyć ciebie. Najpierw do zniszczenia może... Okej. Zniszczmy to. Teraz to. Nie wiem po co, co tutaj te kraby robią, ale dobra. Tu jest kolejne. Piu, piu, piu. Może zbiorę sobie tą kasę z tego. Biorę kolejnego. Dawaj, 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 dawaj. Rozwalaj to szybciej, robocie. Dobra, to jest zniszczony. Jak nie miotłem. Cholera. Najpierw tego załatw swojego kumpla i lecimy dalej. Haja! Dobra, co tutaj mamy? O kurde, ale statki. Dobra, schodzimy na dół w takim razie. O, oczywiście, że już nawalają. No, dawać, dawać. Piu, piu, piu. Ale odbijam każdy atak wasz.
Czy wy możecie tutaj strzelić? A, widzę. Kadusz! Kadusz! Dobra, Yoda, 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 lecisz. Nie wiem, co ty zro... Aha, utniesz. Po prostu zniszczył statek. Aha. Dobra, kumam. Piu, piu, piu. Co ta rakieta tak poleciała? No zniszcz to. Czemu nie mo-, co ja zni-, co? A, dobra, Yoda. No nie wierzę. Yy, tu, tu, tu. Tego potrzebuję wziąć. Rozwal swoich kompanów. Teraz to. Cyk. Cyk. Idealnie. I kolejny stateczek zniszczony. Dobra, i co teraz? Tam jest ostatni. Aha, teraz drony, po prostu, yy, klony muszą po prostu to pociągnąć. Dobra. Czy ty możesz to co... Aha. Nie, no zajebiście, że to mi na łeb spadło, nie? Uwielbiam po prostu, to mi nic nie daje. Ale spoko. Dobra, wezmę. No nie wierzę. Tak blisko. Dobra. Jedno zdjęte. Teraz drugie. No Boże, Yoda, sorry. Nie miałeś odbić tego pocisku. Ten do mocą w ogóle. Na pół i tyle. Kuźwa, nie zdążyłem odbić. Oho. Dobra, zapraszam do nawalania. <gasps> Ty, nie głupie. Kadusz! Kadusz! Nie trafię tego tak. No. Kadusz! A, zdychaj, kolego. A tutaj nie ma, aha. To jest odporne na takie bronie. Co? Do dziury. I ich jest taka piątka. Gdzie jest ta kolejna trójka? A, idą. Dobra, czy ten sam trik zadziała? Zadziała. A co z tamtym? Mam te... Aha. Te skały się odnowiły, dobra. Spoko, spoko. We... No nie wierzę. Dawać kolejnych, ostatniego. Gdzie jest?
Dobra, leży. Gdzie jest ostatni? Eee, a tutaj! Idź mi stąd. Idź mi stąd. Eee, to, a, serio, jedno H P miałem. Cyk. A, Yoda tu go zaprowadź jakoś. Albo tam w sumie. Cyk, cyk. Tam. Dobra. Kadusz! No, strzelaj! Nie masz cela, serio? A bo to nie ty! Gdzie jest ten? Kadusz! Nie! Dobra. Uff, zdążyłem. Co teraz się stanie? Aha, oni... Oni zadowoleni, ona wkurzona, no tak. O, Duku. O, Yoda wkroczył akurat. Co to za bomba jakaś? I se uciekła, aha. I to koniec misji jest, serio? Szybko poszło. Dobra, Yoda odblokowany w końcu. Lieutenant coś tam. Jack. <laughs> Po prostu Jack. <laughs> Wow. Dobra, postacie to tam postacie. sto procent się nie udało. czterysta siedem tysięcy, let's go. Jeden mini zestaw zebrany. Więc jest git, złoty klocek kolejny do kolekcji. Kontynuuj historię. I następny poziom sobie zrobimy w następnym odcinku. A nie, jeszcze cutscenka jakaś jest. Co to jest? Zawrócił nagle. Okej, okej. Robi się ciekawie, trzeba przyznać. Dobra, ale tym się zajmiemy w następnym odcinku już. Jeśli ten odcinek wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę i suba i widzimy się już jutro. Na razie.